Witajcie moi drodzy, z tej strony Krzysiek z firmy remont for you. Witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i w odcinku takim, można powiedzieć, uzupełniającym do poprzedniego filmu, który ukazał się na kanale dwa dni temu. W poprzednim filmie starałem się oczywiście swoimi słowami odpowiedzieć na pytanie, dlaczego ludzie w Polsce nie spinają się finansowo na koniec, jeżeli chodzi o budowy domów. I po tych dwóch dniach, jak patrzę na ten film, na komentarze, no to generalnie on się raczej dobrze przyjął. Ludzie w większości no, popierają te moje tezy, zgadzają się ze mną, tak więc no, chyba tutaj trafiłem akurat w publiczność moją, jest dosyć świadoma. Ale dzisiaj będzie takie uzupełnienie o kosztorysy, które są na stronach z gotowymi projektami, bo dosyć ciekawy komentarz napisał jeden widz i właśnie postaram się do tego komentarza odnieść. Film, o którym mówię, jest w pierwszej linii opisu. Jeżeli ktoś go nie widział, no to zachęcam do oglądania. Będzie też w takiej ikonce, która tutaj na końcu dzisiejszego materiału wyskoczy. I druga rzecz, moi drodzy, jest taka, jeżeli ktoś mnie nie zna, jeżeli ktoś trafił na ten kanał przypadkowo, no to ja prowadzę firmę budowlaną od jedenastu lat, pracuję w zawodzie prawie dwadzieścia i sam jestem szczęśliwym posiadaczem domu, który wybudowałem, a nie kupiłem od dewelopera, czyli no powiedzmy, że co nieco mam do powiedzenia. I czytam ten komentarz i później się będę do niego odnosił. Panie Krzysztofie, jeszcze jedna rzecz. Do projektów domów dołączony jest kosztorys. Problem w tym, że ceny są mocno zaniżane. A dlaczego? Ano dlatego, żeby autor projektu mógł go sprzedać w jak największej ilości. Wizualnie projekt super, ale koszt wykonania musi być konkurencyjny cenowo, więc zaniża się ceny jednostkowe lub pomija się część robót. Na przykład, jak Pan wspomniał w filmie, zagospodarowanie działki. I teraz, moi drodzy, powiem Wam tak. Słuchajcie, ja zaczynałem budowę w dwa tysiące siedemnastym roku i budowałem z gotowego projektu. I chcę, żebyście o tym wiedzieli, bo to jest dosyć ważne w kontekście mojej, mojej wypowiedzi, bo ja też przez to przechodziłem. I no później oczywiście była jakaś tam adaptacja i tak dalej, i tak dalej. I teraz tak, jak się wybiera projekty u nas w Polsce? Siadamy sobie z małżonką, w moim przypadku akurat w sobotę, otwieramy jakieś tam winko, wpisujemy frazę w Google y, projekty domów gotowe, projekty domów i wyskakuje nam cała masa stron z gotowymi projektami domów. Setki tysięcy, nie jesteśmy w stanie tego ogarnąć, e, mamy jakieś tam filtry i tak dalej, i tak dalej, tak więc szukamy swojego wymarzonego domku. Ten nam się nie podoba, ten nam się nie podoba, oho, znaleźliśmy jakiś fajny. I tak to, moi drodzy, wygląda. Wchodzimy sobie na jakąś stronę i teraz yy, co widzimy? Yy, oczywiście na pierwszej stronie yy, jakieś tam rendery, wizualizacje, yy, rzuty z góry i tak dalej, i tak dalej. Yy, I jeszcze jedna rzecz yy, muszę Wam powiedzieć. Chcę, żebyście wiedzieli, że każdą reklamę, którą zobaczycie w telewizji, każdy mm, Każdą stronę, każdy baner na Facebooku, na YouTubie jest tak projektowany, żebyście wykupili produkt, moi drodzy. Tak to jest, moi drodzy, projektowane i no, dlatego tak to wygląda. I teraz tak, wchodzimy sobie niżej i mamy taką opcję, no bo ludzie też nie wiedzą, ile ten dom będzie kosztował i też kupują na zasadzie właśnie no, informacji zawartych na tej stronie, że tutaj widać, że stan surowy zamknięty mamy dwieście tysięcy sto złotych. Stan surowy zamknięty jest, o matko, wytłuszczonym drukiem, czy tam nawet w innym kolorze i wytłuszczonym drukiem mamy dwieście tysięcy. Ja nie pokazuję Wam, jaka to jest strona, bo nie chcę mieć żadnych pozwów, ale generalnie one wszystkie podobnie wyglądają. Tak więc to nam się rzuca w oczy. Później, po jeszcze jakimś tam banerze reklamowym, przechodzimy sobie niżej i mamy jakąś tam tabelkę. Mamy średnie koszty i minimalne koszty. I się okazuje, że średnie koszty to już jest dwieście czterdzieści tysięcy, a nie dwieście tysięcy. Idziemy dalej. Idziemy sobie dalej i patrzymy, że tutaj mamy jakieś y, średnie koszty budowy domu czterysta trzydzieści sześć, roboty instalacyjne pięćdziesiąt dwa, nie wiedzieć czemu w ogóle to nie zostało wliczone, y, a minimalne no, są troszeczkę mniejsze, jakieś osiemdziesiąt tysięcy. Czyli tutaj już mamy y, no, pewną taką, można powiedzieć, y, manipulację, nazwijmy to, że y, mamy tutaj policzone po kosztach. Tak jak tutaj ten widz zresztą napisał, że firmy, które oferują te projekty, tak właśnie robią kosztorysy. Dlaczego, moi drodzy, po kosztach? I dlaczego nie można się temu tak bardzo przyglądać? Po pierwsze, wyobraźcie sobie, że pan Kaziu, który murarz, który miał termin na ten rok, no niestety nie ma już terminu i musimy szukać kogoś droższego. To już, już nam się robi e, troszeczkę więcej pieniędzy. No o inflacji nie będę wspominał, o drożejących materiałach nie będę wspominał, no bo to jest raczej, moi, moi drodzy, oczywiste. I teraz tak, yy, załóżmy, załóżmy, że ten kosztorys jest dobrze zrobiony. Ja sobie kliknąłem tutaj w ten kosztorys, on, on był w P D F-ie, sześćdziesiąt osiem stron, jest ładnie wszystko opisane, przedmiar, roboczo godziny, materiały i tak dalej, i tak dalej. Ja to kumam, moi drodzy, ale wy, dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi, którzy chce wybudować swój pierwszy dom, tego po prostu nie kuma. No i oczywiście no, nie musi tego kumać, bo od tego są fachowcy, żeby to po prostu kumali. Tak naprawdę otwierając tabelkę, scrollując te sześćdziesiąt stron, na końcu i tak liczy się ta kwota końcowa, która jest wytłuszczona. Tak więc ludzie na to zwracają uwagę, a to, że będzie tam taki materiał, czy taka robocizna, czy pan, tani pan Kaziu i tak dalej, i tak dalej, no to już nikogo to nie interesuje. I to są te takie właśnie drobne, nazwijmy to manipulacje, które tutaj opisał właśnie ten Widz komentujący mój poprzedni film. I teraz tak, moi drodzy, załóżmy, że pod klucz ten dom kosztuje pięćset tysięcy, pół miliona i załóżmy z góry, że to jest bardzo dobra firma, jeżeli chodzi o te projekty i oni mają najlepszych kosztorysantów, że oni to zarąbiście policzyli, że to jest pięćset tysięcy. Rzecz, moi drodzy, która mnie osobiście bardziej irytuje niż jakieś tam, powiedzmy, niedomówienia w tych kosztorysach, to taki tutaj no już mniej wytłuszczonym drukiem pod spodem, taki mały napis, aktualne ceny netto. Netto, moi drodzy. I ja nie wiem, czy podawanie cen netto przy tak ważnych decyzjach życiowych, no bo ludzie się kredytują na całe życie, na domy niekiedy, tak, jest yy, do końca etyczne. Nie jest to oczywiście oszustwo, bo nie mogę tego nazwać, no bo oczywiście ta cena netto jest tutaj napisane, ale jest to napisane mniejszą czcionką, niewyraźnie. Dodatkowo w tych wszystkich tabelkach nie ma trzeciej tabelki kwoty V A T. Nie ma trzeciej tabelki kwota brutto. Nie ma tego, moi drodzy. Czyli po prostu na samym początku jest tylko jedna mała wzmianka, a później patrzę, nie ma nic. I to jest, moi drodzy, <clears throat> o wiele bardziej nieetyczne i o wiele bardziej nie w porządku moim zdaniem niż jakieś niedomówienia w kosztorysie. Dlaczego? No bo V A T na usługi budowlane to jest osiem procent na ten moment. V A T na materiały budowlane to jest dwadzieścia trzy procent. Uśrednijmy, że usługi budowlane to jest jakaś tam powiedzmy jedna czwarta, no bo część zrobimy sami, no to możemy uśrednić, że ten V A T jest dwadzieścia procent, tak? Do kwoty pięciuset tysięcy za taką budowę domu musimy doliczyć jedną piątą, czyli sto tysięcy, moi drodzy. sto tysięcy. No ja nie wiem, jak dla Was, ale no dla mnie no to jest gruby hajs, tak? sto tysięcy więcej trzeba szykować tylko dlatego, że my wybierając projekt nie doczytaliśmy, że to jest kwota netto. I właśnie na tym, moi drodzy, to wszystko polega. Na tym to polega. Ludzie nie weryfikują informacji, które przeczytają, które usłyszą w reklamie i tak dalej. Jakby weryfikowali, może by było troszeczkę inaczej <laughs> u nas tutaj w tym pięknym kraju nad Wisłą, ale ludzie statystycznie tego nie weryfikują, moi drodzy. Tak więc weryfikujcie te informacje, doczytujcie, nie bazujcie na tych informacjach, które są wytłuszczone i tak dalej. I tyle, moi drodzy. Kolejna rzecz, o której tylko nadmienię, nie będę się na ten temat rozwodził, ale yy, też moim zdaniem nie w porządku jest sprzedawanie marzeń różnego rodzaju, tak? Jeżeli ktoś Wam coś obiecuje, że pokazuje Wam projekt, że są w stanie wybudować go za pięćdziesiąt, osiemdziesiąt, sto tysięcy, sto pięćdziesiąt tysięcy, dwieście, dwieście pięćdziesiąt. Jest cały wysyp projektów w internecie i no, na YouTubie tak samo nie będę Wam mówił, nie będę też oceniał tego wszystkiego, ale moim zdaniem takie sprzedawanie marzeń też jest, e, moi drodzy, nie w porządku, tak? No bo ludzie generalnie nie są w stanie niekiedy wykonać w takich kwotach e, po prostu no, budowy, tak? Weźcie przykład z majstrów, tak? Też budowali dom, który w teorii miał kosztować ileś tam, wyszedł dużo więcej, tak? Także no, zastanówcie się, moi drodzy, dwa razy i pomyślcie też nad jakimś dobrym architektem albo co najmniej dobrym kosztorysantem, żeby Wam po prostu to wszystko skosztorysował. No i oczywiście gadajcie z fachowcami, no i oglądajcie remont for you, jeżeli chcecie zaoszczędzić i parę patentów zdobyć. I tyle, moi drodzy, takie krótkie, moi drodzy, dopowiedzenie, bo o tym nie wspomniałem, a wydaje mi się to dosyć istotne. No tak jak widzicie, stuwa w kieszeni mieć, a nie mieć, no to jest nie w kij dmuchał. I tyle. Żegnam się z Wami, do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie.